<gasps> Okej. Tutaj jesteśmy. Cześć Wam. Cześć, Polsko. Ja nazywam się Karen i ja mam dla Was ten fajny, super śmieszny show, gdzie będziemy mieli tyle zabawy, że hej, witam Was na naszym channelu, na naszym kanale, który nazywa się Dlaczego Neutralnie z Karen. A Karen to jestem ja, a tutaj się nie patrzcie, bo tak troszkę wyszło nie bardzo jak trzeba. Uuu, okej. Teraz jest dobrze. Teraz mamy prawdziwe hollywoodzkie, nie, nie hollywoodzkie, bo ja jestem z UK, z London, także teraz mamy takie Pineapple London, takie studio proper, ale po polski. I dlatego troszkę usuniemy tego tutaj. O, perfect, to wygląda perfekcyjnie, także zapraszam Was do oglądania, komentujcie, subskrybujcie, śmiesznie będzie i się śmieszcie ze mną, bo będziemy się śmieszyć bardzo dużo, a ja bardzo lubię się śmieszyć, także do zobaczenia! Szukajcie mnie na YouTubie Karen, dlaczego neutralnie z Karen. Szukajcie mnie, a ja szukać Was będę też.